Microsoft oficjalnie wydał aktualizację Windowsa 10 do wersji 2004. Być może macie ją już zainstalowaną, być może nie, ale bez względu na to sprawdzimy dzisiaj, czy tryb gry dodany do dziesiątki w aktualizacji Creators Update w końcu działa prawidłowo i czy rzeczywiście opłaca się z niego korzystać. Tak dla przypomnienia, od początku istnienia tej funkcji nie cieszyła się ona zbyt dobrą opinią, gdyż aktywowany tryb gry zazwyczaj nie robił żadnej różnicy, a w niektórych przypadkach zmniejszał wydajność. Problemem jest to, że jest to domyślnie włączona funkcja w czystej instalacji Windowsa. Jeśli wierzyć dokumentacji Microsoftu, tryb gry ma przyznawać wyższy priorytet grom oraz powstrzymywać Windows Update od wysyłania powiadomień oraz instalacji sterowników w trakcie rozgrywki. Brzmi to świetnie na papierze, ale jak to działa w rzeczywistości? Zapraszam Was na benchmarki. Każdy z testów wykonałem trzykrotnie i wyniki, które zobaczycie, to średnia z tych trzech testów. To wszystko prowadzi nas do konkluzji, że tryb gry nadal nie radzi sobie najlepiej. Jak mogliście zauważyć, włączenie tej funkcji albo spowodowało spowolnienie, albo nie zrobiło różnicy. Niektóre gry po prostu nie lubią narzucania im priorytetu działania. Tryb gry jest więc nieco bezcelowy. Nie zmieniam więc zdania, że każdy powinien wyłączyć tryb gry w ustawieniach, choć Was do tego nie zmuszam. Jest to bardzo proste, bo wystarczy wejść w ustawienia Windows, do zakładki granie, wybrać zakładkę tryb gry i go wyłączyć. Jeśli Microsoft mnie teraz słucha, choć pewnie nie, to chciałbym zaproponować zmiany, które mogłyby rzeczywiście uczynić tryb gry użytecznym. Przede wszystkim powinien on być zintegrowany z Defenderem. W wielu przypadkach, kiedy nasz komputer ma wolny dysk twardy, a procesy Defendera robią swoją magię w tle, negatywnie wpływa to na wydajność, gdyż nie dość, że musimy ładować pliki gry, to jeszcze nasz dysk twardy musi poświęcić swój cenny czas na wykonywanie np. skanowania w tle.
Wystarczyłoby nieco ukrócić działalność niektórych procesów w tle, jeśli chodzi o Defendera w trakcie rozgrywki i załatwiłoby to sprawę. Podobnie jak zrobiliście to z Windows Update. Kolejną rzeczą na tej liście byłoby na pewno indeksowanie, które powinno być wstrzymane, jeżeli jesteśmy w trakcie rozgrywki, i to samo tyczy się wielu innych funkcji Windowsa. Uproszczając, według mnie, aby uratować tryb gry, trzeba nieco bardziej pozwolić mu zapanować nad całym systemem. Wiele procesów systemowych działa kiedy chce i jest to w stanie zepsuć niejedną rozgrywkę. Wtedy rzeczywiście mógłby on pomóc użytkownikom szczególnie słabszych komputerów. Nie jestem też pewien, czy warto zachować narzucanie priorytetu, gdyż nie każda gra to lubi. To jest moja opinia, a ja jestem ciekaw waszych opinii na temat trybu gry. Także nie zapomnijcie zajrzeć do sekcji komentarzy. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie, nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia.